Szczepan Szłapka, witam bardzo serdecznie. Jest czwartek, dwudziestego piątego czerwca, minęła godzina dwudziesta trzydzieści, a to idealny czas, aby zaprosić Państwa na program Wyższych Plonów. Mamy dla Państwa więcej niespodzianek, między innymi jest to specjalna akcja promocyjna. I tutaj, Panie Leszku, poproszę o zdradzenie większej liczby szczegółów.
Tak, przygotowaliśmy dla Państwa wyjątkową promocję za wczesne zamówienia nasion. Szczegóły na temat naszej promocji znajdą Państwo na stronie w w w kropka pakiety na medal kropka p l.
A więc brzmi to bardzo zachęcająco, muszę przyznać. Podsumujmy, komentujemy, zadajemy pytania na Facebooku, a na specjalnej stronie, której adres przed chwilą Państwo widzieli, zgłaszamy się do specjalnej akcji promocyjnej.
Po dwóch latach od wprowadzenia tej odmiany do sprzedaży, odmiana L G Architekt została numer jeden pod względem wysianego areału, z czego jesteśmy niezmiernie bardzo dumni.
Proponuję, żebyśmy na chwilę wybrali się w taką wirtualną podróż po Europie i posłuchali rolników.
Vi har dyrket arkitekt i fire år nu.
Uprawiamy odmianę L G Architect od czterech lat z dużymi sukcesami.
Succes med det.
A więc znamy już głosy i opinie rolników, których odwiedziliśmy, ale przypominamy, że cały czas też czekamy na Państwa pytania podczas naszej transmisji na Facebooku. W komentarzach mogą Państwo wpisywać ciekawiące Was kwestie, a nasz ekspert, jak rozumiem, z chęcią na te pytania odpowie.
W Polsce, jak i w Europie wystąpiły bardzo niskie temperatury, e, niskie temperatury i to powiem bez okrywy śnieżnej. Zboża ozime, w szczególności rzepak ozimy, bardzo mocno ucierpiał w tym czasie. Niektóre plantacje uległy nawet likwidacji.
Jak Państwo widzą, nasz ekspert naprawdę dużo i długo mógłby opowiadać, ale skoro jesteśmy w telewizji, to w telewizji na żywo, no to w końcu przyjęło się mówić, że obraz mówi więcej niż tysiące słów, więc my na chwilę w studiu zamilkniemy, a dla Państwa mamy bardzo ciekawy kolejny film. Proszę zobaczyć. Ale Panie Leszku, ja chciałem nawiązać do, te, do tego filmu. Widzieliśmy tam dużo danych, dużo wartościowych pojęć. Nasuwa się takie pytanie, czy to nie jest po prostu chwyt marketingowy? W końcu jesteśmy w telewizji.
O, to był niezmiernie drogi chwyt marketingowy, panie redaktorze.
Jak już wspomniałem, chcemy naszym widzom dzisiaj jak najbardziej przybliżyć ten temat, dlatego też a propos badań mamy dla Państwa bardzo ciekawy film, proszę rzucić okiem.
Jakiego typu testy prowadzi Limagrain? Zobaczcie sami. W ramach testów używamy specjalistycznego sprzętu pozwalającego zmierzyć, jaką siłę trzeba użyć, żeby doprowadzić łuszczynę do rozerwania.
A teraz cóż, tak jak obiecaliśmy, przechodzimy do pytań od naszych widzów, tak?
Z naj-, największą przyjemnością.
Dobrze, no to pierwsze pytanie. Tutaj widzę, że pan Daniel skierował do nas pytanie, ale także pani Natalia i pan Kacper w sumie o bardzo podobną rzecz pytają. To
Od sześciu lat, od, od kiedy trafiły odmiany z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy, od kiedy trafiły do badań, e, rejestrowych, to są najwyżej plonujące odmiany w Polsce.
Dziękuję bardzo. To wszystkie pytania. Bardzo Państwu za te pytania dziękujemy. Bardzo dziękujemy, że byliście Państwo z nami podczas naszej audycji. Niestety program Wyższych Plonów dobiega końca, jak każdy program, ale nie mówimy Państwu jakoś bardzo daleko do widzenia, tylko po prostu do zobaczenia niedługo.
Do zobaczenia.